Tym razem z naszym pogotowiem polowym zawitaliśmy do województwa opolskiego, a dokładnie pod Namysłów. Jesteśmy na polach rolnika, który zgłosił nam problem spory i bardzo newralgiczny problem szkodników jesiennych w rzepaku. Będziemy chcieli o tym już porozmawiać w kontekście występujących na tym polu samosiewów, co później Wam pokażemy. I zapytamy naszego gospodarza, z jakimi szkodnikami ma największy problem i jak sobie z tym problemem radzi. Poruszymy też inny wątek, mianowicie mokrych żniw, które coraz bardziej się nam wydłużają. Może tego nie widać, ale aktualnie troszeczkę pada deszcz i jest to kolejny moment, który przerywa nam żniwa. W tym rejonie zostało mniej więcej 20% zbóż do skoszenia, czyli nie jest to jeszcze najgorsza sytuacja, natomiast niektóre plantacje już są dość poważnie zagrożone, szczególnie te wylęgnięte i o tym też będziemy chcieli dzisiaj Wam opowiedzieć. Ze mną pan Łukasz Smolarczyk. Dzień dobry, panie Łukaszu.
Dzień dobry.
Znajdujemy się na plantacji już skoszonej, na szczęście udało się, rzepaku ozimego.
Tak.
No i tak, chcemy poruszyć tutaj kilka wątków, jeśli chodzi o szkodniki jesienne w rzepaku. Wspominał pan już, bo wcześniej zdążyliśmy już trochę porozmawiać o tym, że coraz większym problemem stają się w regionie generalnie, bo nie tylko u pana, jesienne szkodniki rzepaku. Proszę, zanim zaczniemy o sytuacji bieżącej, proszę nam powiedzieć, jak do tej pory, czy jak kiedyś, może nie do tej pory, wyglądała ochrona rzepaku przed szkodnikami?
Kiedyś przed wycofaniem zapraw neonikoidowych ta sytuacja była prosta z ochroną tego rzepaku. Rzepak był dobrze zaprawiony i nie wymagał na jesień praktycznie żadnej ochrony. Po wycofaniu zapraw ta ochrona jesienna stała się dość bardzo problematyczna i zależy od roku, bo w przestrzeni ostatnich lat każdy rok jest inny, jeżeli chodzi o pogodę jesienną i jeżeli rok jest suchy, to mamy gradację mszycy i to jest największe wyzwanie, ale jeżeli są lata o przekropnej pogodzie, to pojawiają się inne szkodniki, takie jak gnatarz, takie jak pchełka rzepakowa. I w ostatni rok w wielu powiatach województwa opolskiego był olbrzymi problem z ochroną rzepaków przed pchełką.
I to było takie nasilenie, że część plantacji, gdzie rolnicy tych zabiegów wykonali mniej, po prostu na wiosnę musiało ten rzepak przesiać. I boimy się powtórki jakby w tym roku. I no jednak boimy się o swoje plantacje i nie wiemy do końca, jaka ta gradacja tych szkodników będzie, a przy pierwszych zbiorach na przyczepach było widać tej pchełki rzepakowej olbrzymie ilości.
Zatrzymajmy się właśnie nad tą pchełką. Wspominał mi już Pan wcześniej o tym, że pojawia się bardzo, bardzo licznie się pojawia ta pchełka. I teraz jak podchodzi Pan do zwalczania tego szkodnika już jesienią? Czy w ogóle możemy jakoś sobie z nią poradzić? Dajmy na to jeszcze, zanim pomyślimy o ochronie insektycydowej.
Wiadomo, kupujemy rzepak zaprawiony, tylko te zaprawy dzisiaj, które są dostępne na rynku, one działają bardzo krótko.
Jak Pan to ocenia i ile on może działać, taka zaprawa?
One działają maksymalnie 2-3 tygodnie. I po prostu pojawia nam się dziura i już rzepak, który ma pierwszą parę liści, my musimy po prostu opryskiwać go dostępnymi środkami, które są na rynku. Jest to ileś pyretroidów, które wiadomo działają tylko kontaktowo i nie są skuteczne przeciwko takim szkodnikom jak pchełka, bo my wykonamy zabieg, ona następnego dnia znowu nalatuje i to jest po prostu przysłowiowa walka z wiatrakami. Tak, no, znajdujemy się koło wiatraków, ale tak to można nawet, to jest walka z wiatrakami i mówię, no, prosta uprawa rzepaku, która generuje w województwie opolskim naprawdę stabilność tych gospodarstw, stała się no, trudna, trzeba tak to powiedzieć.
W tle mamy faktycznie wiatraki, zgadza się.
Od jesieni już mamy trudności, potem na wiosnę też są trudności jakby z chowaczami łodygowymi i z innymi szkodnikami, ale naprawdę no, ta sytuacja się robi bardzo trudna. Mówię, zostały nam pyretroidy, został nam acetampirid, który jest zarejestrowany, a on naprawdę już jest bardzo mocno wykorzystywany i pojawiają się na niego odporności. I my jako samorząd rolniczy województwa opolskiego apelowaliśmy i tutaj do ministra rolnictwa o może przywrócenie tych zapraw skutecznych. No niestety na razie jest to niemożliwe przez pewne rozwiązania Komisji Europejskiej, która wycofała zaprawy na bazie neonikoidów. Po prostu jest to na daną chwilę niemożliwe. No i boli nas jako środowisko rolnicze ta jednak hipokryzja Unii Europejskiej, bo z jednej strony nam się zabrania stosowania pewnych substancji, a z drugiej strony ściąga się produkty, towary rolne i z Ukrainy, i z krajów Mercosuru, gdzie te substancje są dopuszczone, tak.
Problem faktycznie jest, bo nie mamy czym, mówiąc kolokwialnie, pryskać, ale chemia to jedno, ale możemy też sobie pomagać agrotechniką. Czy według Pana termin siewu i pojawianie się szkodników Gra tu jakąś rolę? Czy pan na przykład steruje terminem siewu, żeby ominąć pojawy pewnych szkodników, czy w pchełce, na przykład z pchełką, ma to jakieś znaczenie?
Tak, zauważamy, że po prostu ta gradacja szkodników jest, zależy, które pokolenie w danym etapie się pojawi zasiewów, ale też jest ciężko określić, kiedy będzie główny nalot tych szkodników. I na przykład no tyle się mówi, żeby opóźniać termin siewu rzepaku, ale w przypadku pchełki w zeszłym roku w niektórych powiatach ci, co rolnicy opóźnili, to na przykład trafili na największy nalot i mieli największe problemy. Generalnie teraz odmiany hybrydowe charakteryzują się dużym wigorem i powinniśmy termin siewu opóźniać. Tylko to wszystko może się skończyć też pewnymi problemami, bo jak opóźnimy termin siewu, przyjdzie mokra, zimna jesień, a takie też się nieraz zdarzają, to może ten rzepak już nie wytworzyć odpowiedniej rozety przed zimą. Może się po prostu być za mały i wejść w okres zimowy no, w zbyt niskiej fazie, tak? I tutaj opóźnianie jak najbardziej, ale myślę, że bałbym się opóźniać tego siewu już powyżej 5-10 września, to już naprawdę to już jest bardzo ryzykowne.
Czy w różnych warunkach pogodowych różne szkodniki przybierają na sile lub też występują w mniejszej liczebności? Jak to pan ocenia, obserwując swoje pola?
Tak, na przestrzeni lat zaobserwowaliśmy, że na przykład suchy wrzesień to jest większa presja mszycy. Wiadomo, mszyca i oddziaływuje na rzepak bezpośrednio, że wysysa soki, ale jest wektorem chorób wirusowych. A w tych latach mokrzejszych to jest znowu gnatarz, pchełki i to każdy sezon charakteryzuje się zmiennością jednak tych szkodników, czy też śmietki kapuścianej, ale ostatnie lata pokazują, że co sezon tych szkodników jest coraz to więcej, bo po prostu startowaliśmy z określonego pułapu tych populacji szkodników, a teraz przez to, że nie mamy skutecznych metod zwalczania ich, to po prostu populacja jest coraz to większa, ale tak jak pan słusznie zauważył, w określonych latach różni się gradacja szkodników, różni się, tak? Bo w suchych latach jest więcej mączlika i mszycy, a w tych mokrzejszych latach to gnatarz, tantniś i wspomniana pchełka rzepakowa. Śmietka kapuściana jest niestety co roku i to w fazie naprawdę wszystkie te szkodniki, jak wystawimy sobie żółte naczynia, to próg szkodliwości jest na bardzo niskich poziomach. I to po pierwszym dniu
Znaczy, wcześniej jest osiągnięty próg szkodliwości, tak?
wystawienia żółtego naczynia te progi są przekraczane, bo jak sobie zobaczymy, jaki jest próg szkodliwości, to one są bardzo, bardzo niskie.
Są bardzo niskie, zgadza się. Czyli na dobrą sprawę różne warunki pogodowe sprawiają, że Nie jesteśmy w stanie jednym zabiegiem zwalczyć wszystkich szkodników, wszystkich tych gatunków. Tylko trzeba by pod każdego szkodnika wykonywać osobny zabieg.
Tak, a zwłaszcza, że mówię, no substancje, które nam zostały, one działają bardzo krótko. No bo grupa pyretroidów to jest, wykonujemy zabieg i one działają w tym czasie, pomijając już, że jest gro odporności na pyretroidy. Używamy je coraz częściej i stąd się pojawiają te odporności, tak? I tutaj no, skuteczność tych zabiegów jest dość, dość niska, trzeba to o tym powiedzieć stanowczo.
Pewnym rozwiązaniem, o czym tutaj pisaliśmy też w naszych artykułach, o czym mówią specjaliści z Nuagrar, jest stosowanie niewielkiej ilości tebukonazolu na przykład w domieszce do pyretroidów. To ma pomagać w późniejszym rozkładaniu się substancji czynnej właśnie insektycydów. No ale no nie oszukujmy się, no nie zrobimy z pyretroidu środka działającego kilka dni, bo przy dobrych warunkach to pewnie są może 2 dni działania, a jak wzrośnie temperatura, to praktycznie tylko tu i teraz. Tak?
Tak, to są rozwiązania, które myślę, że większość rolników stosuje, tak, bo z reguły jak już wykonujemy zabieg, to on jest połączony na przykład z wczesną regulacją i tam idzie tebukonazol, to w jakimś stopniu może pomóc, tylko przy takiej gradacji szkodników, jaka występuje, to myślę, że to troszeczkę poprawi tą skuteczność, ale jednak no, nie wyeliminujemy całkowicie tych szkodników, tak? No, nam brakuje takich rozwiązań, jak były, które są skuteczne, tak? No, mówię, rolnicy na Ukrainie na jesień rzepaku nie pryskają, mają skuteczne zaprawy i oni tych rzepaków na jesień tam nie chronią, tak?
Pochodziliśmy troszkę już tutaj po Uwrociu i na tych starszych samosiewach znaleźliśmy już podziurawione liście, to znaczy, że szkodniki już tutaj są. I teraz pytanie, nie można się do tego przygotować oczywiście, bo pogoda pokaże, jaka będzie gradacja poszczególnych gatunków. Ale jak pan przewiduje, ile razy tej jesieni będzie pan musiał wjechać z insektycydem, pomijając oczywiście zaprawę?
Z przykrością w zeszłym roku były to trzy zabiegi, które musiałem wykonać. W tym sezonie no ciężko jest to określić, ile tych zabiegów będzie do wykonania. Niestety się boję, że może być jeszcze więcej, a to już stawia pod znakiem zapytania możliwość uprawy rzepaku, tak? Bo no musimy pamiętać, że każdy środek ma etykietę i musimy się z tych środków rozpisać po prostu w ewidencji. I tutaj naprawdę no, Ja powiem tak może dość stanowczo, że kończy się powoli możliwość legalnej uprawy rzepaku w naszym kraju. Jeżeli naprawdę pewni ludzie, którzy mają na to wpływ, nie zreflektują się, tak, i naprawdę nie cofną pewnych szkodliwych jednak decyzji, które zapadły, to boję się, że czarne złoto polskich rolników nie będzie już gościło na naszych polach, tak, albo będzie gościło w znacznej strukturze. Nam jako krajowi dojście do areału miliona hektarów rzepaków zajęło naprawdę bardzo długi czas i my powinniśmy zrobić wszystko, żeby ten areał utrzymać, tak, bo mamy duże przetwórnie rzepaku, które są zainteresowane przetwarzaniem tego rzepaku. A boję się, że po prostu możemy zaraz spaść, nie wiem, do 800 tysięcy albo i poniżej 800 tysięcy hektarów uprawy rzepaku. Mamy taki sezon jak ten, który jest przekropny i który naprawdę w niektórych miejscach w kraju będzie może problem z zasiewem w ogóle rzepaku, tak? Bo na północy kraju rzepak się powinno już siać, a jeszcze żniwa się nie zakończyły. I to naprawdę, no, boję się, że areał rzepaku w przyszłym sezonie może być dużo, dużo mniejszy niż tym.
A jakie są nastroje wśród Pana znajomych? Bo nie jest tajemnicą, że jeśli pewne czynniki nam uniemożliwiają uprawę czy przeszkadzają, no to z części areału pewnie będziemy schodzić. Jak Pan do tego podejdzie w tym roku, a jak Pana znajomi do tego podchodzą?
Rolnicy do końca jakby nie podejmowali decyzji odnośnie zasiewów rzepaku tutaj w naszym terenie. Rozmawiałem z handlowcami odnośnie sprzedaży nasion rzepaku i ta sprzedaż była stosunkowo słaba. Jednak myślę, że no, tak jak już to wspomniałem, czarne złoto polskich rolników i rolnicy w województwie opolskim zasieją rzepak. Myślę, że zasieją na podobnym areale jak w poprzednich latach. Ale jeżeli sytuacja ze szkodnikami jesiennymi i wiosennymi się nie rozwiąże, to myślę, że będziemy tracić areał rzepaku na rzecz kukurydzy, co będzie mogło skutkować pogłębieniem górki zbożowej, co by było niekorzystne, ale też wchodzą inne uprawy jak słonecznik, soja na nasze tereny. No i przetwórcy po prostu będą mieli coraz mniej rzepaku ze swojego rynku, tutaj z rynku krajowego, a będą musieli coraz więcej rzepaku kupić do przetwórstwa z rynku zewnętrznych.
Kończymy wątek rzepaku, przenosimy się na inną plantację, tym razem zboża, no i opowiemy sobie o trudnościach ze żniwami w tym roku.
Przemieściliśmy się z panem Łukaszem na plantację pszenicy ozimej. Chcemy teraz zwrócić uwagę na ten problem niestety w tym roku, że żniwa nam się troszeczkę wydłużają, bo jak w kwietniu i w maju nie mieliśmy tej wody, praktycznie jak na lekarstwo, tak czerwiec i lipiec no, uraczył nas tymi opadami dość silnymi, to praktycznie w wielu regionach kraju, w większości Polski. No i tutaj też mamy ten problem. Panie Łukaszu, tutaj jak byśmy ocenili, ile jest wylęgniętej tej pszenicy i tak procentowo? No troszeczkę tutaj leży na tej plantacji.
No na pewno powyżej 50% tutaj pszenicy leży. Ona stała do zeszłego tygodnia, do kolejnej już fali opadów jeszcze stała, ale w zeszły weekend w okolicach 70 litrów tutaj spadło z wiatrem i już nie wytrzymała. Teraz przez weekend kolejne 25 litrów i jeszcze ją sukcesywnie dobija. I tak jak pan redaktor tutaj słusznie wspomniał, tak, my mamy przez lipiec tutaj na terenie powiatu namysłowskiego w okolicach 150 litrów. Przez kilka dni sierpnia jest kolejne 25 litrów opadu, a tak naprawdę od stycznia przez cały czerwiec, bo u nas też czerwiec był jeszcze suchy, to praktycznie nie mieliśmy takiej sumy opadów, która jest przez jeden miesiąc.
Mhm. Przez jeden miesiąc, czyli bardzo sucho, a teraz jest bardzo mokro.
I tak.
I w pana gospodarstwie ile procentowo zostało jeszcze zbóż do skoszenia?
Ja powiem, na terenie całego powiatu myślę, że rzepaki w większości są wykoszone, ale zboża zostało u nas w powiecie w okolicach 20%, ale jeżeli chodzi o całe województwo opolskie, bo mamy taki obraz jako samorząd rolniczy, jako Izba Rolnicza w Opolu, to są powiaty, gdzie zostało jeszcze 40 do 50% zboża. A jeżeli chodzi, a jesteśmy województwem, gdzie te żniwa są najbardziej zaawansowane, tak? My myślę, że Dolnośląskie, Wielkopolska i Lubuskie to są te rejony, gdzie żniwa są najbardziej zaawansowane, a jeżeli chodzi o kraj, no naprawdę tego zboża stoi bardzo dużo. I no, my mieliśmy w zeszłym roku powódź u nas na południu. Dzisiaj z tą powodzią zmagają się rolnicy na Żuławach i to pokazuje jednak oblicze pogody, jak ona jest no nieobliczalna jednak, tak.
Mhm. Pszenica jest wylęgnięta i teraz jak pan ocenia, czy ona już gubi parametry w tym momencie?
Tak, ona już gubi parametry i to dość znacznie. Pojawiają się sygnały, akurat tutaj sprawdzaliśmy, jeszcze nie porasta to ziarno, ale pojawiają się sygnały od rolników z innych powiatów, gdzie to ziarno już w kłosie zaczyna porastać. Na tych później zebranych rzepakach też się pojawiał już jakiś tam procentowy udział ziarna porośniętego. I no jest to problem, tak.
Mówiliśmy tu o gęstości.
Ile może spaść gęstość? No to jest ten parametr, który jakby bezpośrednio wpływa nam tak na plon. No, wymucimy powiedzmy przyczepę przy gęstości 82, no to mamy taki tonaż, a przy 70 kilku to już nam się ten tonaż zmniejsza, czyli plon jest mniejszy. No jak pan to ocenia?
No, na samej gęstości no to plon może spaść 10% i poniżej, i powyżej 10%, tak? No bo pszenica, która ma powyżej 80% gęstości, a pszenica, która ma 70% gęstości, to daje 15% spadku plonu na samej masie, no bo ziarna jest tyle samo, ale ono waży po prostu mniej, tak?
Tak.
I tutaj na szczęście ta plantacja nie jest dobita do ziemi, to wylegnięcie jest takie, nie ma dobitych kłosów do samej ziemi, ale są rejony, gdzie po prostu jest to zwałowane i dobite do ziemi i tam, gdzie jest to dowałowane, no to tam to ziarno zaczyna porastać w kłosach, tak? I to jest problem i województw południowych, ale też województw północnych, czyli całego kraju.
Patrzymy w prognozę pogody i wygląda to dość optymistycznie, jeśli chodzi o ten tydzień. Przypomnijmy, że dzisiaj mamy, się posiłkuje 4 sierpnia. Do końca tygodnia od środy właściwie już ma być pogoda. Więc jak pan myśli, ile tej pszenicy potrzeba, żeby tutaj wjechać kombajnem?
Wiadomo, no, ta wilgoć jest w gruncie teraz bardzo duża i te gospodarstwa, które nie dysponują suszarniami, no one będą musiały poczekać z 2-3 dni takiej pogody z wysoką temperaturą, bo co charakteryzuje ten sezon, że był przekropny ten lipiec cały, ale też temperatury były niskie. My przyzwyczailiśmy się w ostatnich latach, że ten lipce były bardzo gorące, temperatura 30 stopni i powyżej 30 stopni, a tak naprawdę w tym roku na początku lipca było 2-3 dni takiej temperatury, a potem już ta temperatura była niska i tej pogody typowo na żniwowanie jednak nie było i są duże gospodarstwa towarowe na jakby w województwie opolskim, które większość pszenicy, którą zebrała, i to znaczna większość, która wszystka szła praktycznie przez suszarnię.
Mhm. Upalne.
W ogóle nie było pogody do wykoszenia z pola pszenicy, która miała 14,5 wilgotności. I no tylko w tych dużych gospodarstwach, gdzie były moce przerobowe, suszarnie, były suszarnie, to po prostu oni tak sobie to ustawili i tak sobie poradzili z tym problemem.
Pan musi czekać na pogodę i na to, żeby ta wilgotność była niższa, bo nie ma pan możliwości wysuszenia.
Tak, ja akurat nie dysponuję suszarnią i wiem, że to po prostu jest pierwsza inwestycja, którą by trzeba było zrobić w gospodarstwie, bo taki rok jak ten pokazuje jednak, że Nie tyle kombajn i moc przerobowa kombajna, bo tych maszyn jest dużo na rynku, ale suszarnia, która pozwoli dosuszyć to ziarno, jest bardzo ważną inwestycją w gospodarstwie.
Panie Łukaszu, ja życzę, żeby się te żniwa szybko skończyły i w miarę optymistycznie. Państwu oczywiście życzymy tego samego. Jeśli chodzi o problem szkodników rzepaku, jesiennych szkodników rzepaku, to odsyłam oczywiście na łamy naszego pisma. Będziemy o tym pisać więcej. Panie Łukaszu, jeszcze raz dziękuję za rozmowę i za gościnę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.